Czy tęsknisz do pięknego raju, który obiecał Bóg? Każdy z nas chciałby już tam żyć i niedługo tam się znajdziemy. Ale najpierw zadanie do wykonania. Kiedy aniołowie wykonają wyrok na bezbożnych, nie oddających czci Bogu i nie uznających ciała kierowniczego ludziach, będziemy musieli posprzątać świat i zamienić go w piękny ogród. Po Armagedonie ciała będą leżeć jak gnój na polu, mówi Biblia. Szczególnie cuchnąć będą odstępcy. Kto będzie miał przywilej brania udziału w tej niezwykłej pracy uprzątania ziemi? Każdy z nas. Dlatego, żeby dobrze nas przygotować i aby nie tracić czasu po Armagedonie, nasi kochani bracia z ciała kierowniczego przygotowali Teokratyczny Kurs Sprzątania Ziemi, w skrócie T K S E. Na tym kursie dowiesz się, jak segregować odpady i wiele innych przydatnych wskazówek. Każdego chętnego już teraz zapraszamy w przerwie programu do zgłaszania się do specjalnych punktów T K S Z w celu złożenia swojego wniosku o udział. Pierwsze osoby otrzymają specjalny gratis, możliwość wyboru ziemi, na której się osiedlą w raju. Ufamy, że to piękne postanowienie pomoże nam w wypełnianiu woli organizacji i ciała kierowniczego w przyszłości, ale już teraz będzie motywacją do większego udziału w dziele budowy hal a królestwa, ponieważ wiemy, że zbliża się koniec i początek. Ku chwale organizacji. Bardzo Was kochamy, wasi towarzysze z ciała kierowniczego.